Hej, hej, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka. W dzisiejszym filmiku chciałabym się z Wami podzielić tym, co ostatnio udało mi się upolować. Teraz uwaga, uwaga. <laughs> Ciach. Folder. A w folderze tona magazynów. Może zaczniemy od tej strony. Ciach. Na Facebooku po bardzo okazyjnej cenie udało mi się upolować, no nie wiem ile magazynów, ponad 100 chyba. Głównie to jest magazyn Cross Stitcher, ale oprócz tego mam też Quick and Easy i jeszcze kilka jakichś innych, chyba The World of Cross Stitching, może z 5 ich. Głównie Cross Stitcher. Byłam pod wrażeniem i nie spodziewałam się, że to będą też wydania aż tak stare. Widzicie tutaj? Kwiecień 99 roku. Mam też gazetki z 97, nie wiem czy coś wcześniejszego, ale ja się urodziłam w 97, <laughs> więc te gazetki niektóre mają tyle lat co ja i są naprawdę w świetnym dalej stanie. Jedna pani właśnie pozbywała się tych gazetek. Powiedziała, że już nie ma wzroku do haftowania i chce się ich po prostu pozbyć ze swojego strychu. A ja je wszystkie przygarnęłam. Myślę, że nie zachowam wszystkich. Przeglądałam już mniej więcej, co mi się podoba i trochę sobie zostawię, a resztę dalej sprzedam i wyślę w świat. No zobaczymy, może właśnie wystawię na Facebooku albo na eBayu. Może ktoś będzie zainteresowany nimi. Ale najbardziej mi się podobają właśnie gazetki z serii Cross Stitcher. Możemy sobie zobaczyć jakąś taką gazetkę. I tutaj właśnie macie mniej więcej spis treści, co gdzie jest, jakie hafciki możecie zobaczyć. Myślę, że nikt się nie obrazi, jak ja tutaj tak pokażę po kolei, co tu się dzieje w tych gazetkach. Nie tylko właśnie są wzorki, ale też różne porady, jak haftować. Co?
Przerwa. Uuu. Uuu. Proszę brać. Ile mówiłaś, że ten?
Stówę. 98.
Nie wiem, czemu słyszałem 80 10.
Nie ma czasu, Antoś się obudził.
Nie wiem, słyszałem. Patrzę.
Już koniec? Idziesz sobie?
Mhm.
Zostawię to.
Idę.
Więc w gazetce są różne porady, pytania do ekspertów <laughs> i wiele różnych reklam, książek i właśnie stojaków do haftowania i tak dalej. Były jeszcze jakieś ogłoszenia, nie wiem czy w tej gazecie, czy w jakiejś innej, że poszukuje się przyjaciela od haftowania, żeby właśnie sobie z kimś popisać, co mnie zdziwiło, że właśnie takie rzeczy są umieszczane w tych gazetach, ale tak pozytywnie mnie zaskoczyło, że właśnie jest wiele innych osób, które też nie zna nikogo tak jak ja w okolicach i może dzięki takiej gazecie może nawiązać przyjaźń z osobą, która ma wspólne hobby. Więc mamy wzorki i różne artykuły. Na przykład w gazecie Quick and Easy jest dużo malusieńkich wzorków, a ja jednak wolę chyba większe. Malutkie to ja sobie znajduję na Pinterestie. No tu jest helpdesk. Właśnie tu są jakieś pytania i odpowiedzi. Tu coś wycięte, może był jakiś bon. Sporo takich wzorków jest, nie wiem, około 20 na gazetę. I niektóre są bardzo fajne. Nie wiem, może coś jeszcze znajdę ciekawego, co mi się bardzo podobało i wpadło mi w oko. Ale chyba już nie w tej gazetce. Tu takie coś. Tu cytrynki. Gdzieś właśnie miałam fajne słoneczniki i cytrynki chyba też. Takie rzeczy. O, to jest bardzo ładne też kwiatuszki i ramkę na zdjęcia sobie taką zrobić. Jakiś samplerek rustykalny, metryczki. No, bardzo dużo fajnych wzorków, które właśnie mogą się przydać. Głównie jakichś malutkich, prawda? Tu fajne miśki i znowu samplerek. Tutaj mamy jakiś.
I bardzo dużo też porad, jak wykończyć swoje prace, a nie właśnie tylko w ramkę i tyle. To jest chyba świąteczne wydanie, tak? Więc tu będzie dużo świątecznych wzorków. Więc ostatnio dorwałam właśnie te gazetki. To jest 98. Zobaczę sobie inny folder. Może tu są właśnie gazetki z 98, 9. A zobaczę, co mam w innym. Opa. Widzicie, tu zawsze właśnie coś do gazetki było dołączone. Free, Project Bag. Torba na projekty była za darmo. I wcześniej była o wiele tańsza ta gazetka. To jest 95 rocznik, czyli ta gazetka jest starsza niż ja. I zobaczcie, jak kiedyś drukowali te gazety, to one mają super nadruk, on się w ogóle nie niszczy, nie znika ze stron. Czy to jest oktober, czyli październik. No różne tu są wzorki. Tu jest styczeń 96. Dużo malutkich wzorków. Chciałam właśnie wziąć te gazety, bo ja sama żadnej nie kupowałam tak nowiutkiej. No, widziałam, że u mnie w sklepie, w najbliższym supermarkecie są co miesiąc wydania Cross Stitchera, ale nie kupowałam nic do tej pory. I byłam ciekawa, co tu jest. Zobaczcie, jakie śliczne wzorki kwiatowe. No piękne. Takie serduszka. Tu jakieś miśki. Seria cała miśków. No właśnie do rzeczy, które użytkujemy na co dzień albo przy właśnie jakichś świętach. Tak były wykorzystywane te hafciki na jakichś ręcznikach, ściereczkach, obrusach. Bardzo fajne. Tutaj pomysł na kartkę. Na dzień mamy. No świetne. Tu jest, widzicie, miejsce na historię <laughs> osób, które haftują. No tu jakieś wzorki. Są też często właśnie te literki do haftowania, całe zestawy literek.
No tu właśnie dodatek z samymi literkami. No więc bardzo fajne rzeczy mi się tu trafiły. I mam zamiar też niedługo coś wyhaftować z takiej gazetki. No bo po co się kupiłam, prawda? <laughs> Ale pewnie ponad połowę, jak nie więcej tych gazetek sprzedam, żeby dalej poszły w świat. Ja nie dam rady każdego wzorku wyhaftować i nie każdy mi się też podoba. Na przykład, nie wiem, no te rybki średnio mi się podobają. Ale te różyczki już fajne, bardzo fajne. Właśnie na jakieś serwetki, obrusy. Nie wiem, czy w Polsce jest właśnie popularne kolekcjonowanie takich gazetek. Wiem, że jest Coricamo gazetka igłą malowane chyba się nazywa. Też może bym sobie kupiła jakąś jedną, zobaczyć jak to wygląda. Widziałam na YouTubie chyba wstawiają właśnie zawartość gazetki i wydają mi się te wzorki bardzo ładne. No ale ogólnie chyba ja lubię bardziej nowoczesny haft. Pewnie dlatego tyle gazetek się pozbędę. I też nie mam miejsca, żeby je trzymać. Na strychu już coraz mniej miejsca. W domu nie ma <laughs> miejsca już na nic. Więc dlatego będę chciała sobie zatrzymać to, co tylko najbardziej mi się podoba, a resztę sprzedam. Ale właśnie poczytałam sobie trochę artykułów jakichś, jak przeglądałam gazetki, co mi się podoba, co nie. No, chciałam zobaczyć właśnie, jak to wygląda. I szczególnie, że to jest znowu z 96 roku. Więc gazetka starsza ode mnie o rok. <laughs> I nie wiedziałam, że już wtedy były te gazetki. Ja w ogóle nic o hafcie nie wiedziałam, gdy byłam w podstawówce i zaczynałam się coś bawić z haftem i z różnymi ręcznymi robótkami. No nie miałam w ogóle pojęcia, że takie coś istnieje i że tyle osób się zajmuje tym. A teraz mamy grupy na Facebookach, kanały YouTube. No, bardzo się to rozwinęło. Cieszę się, że tak to teraz wygląda. A te gazetki właśnie pokazują, jak to było kiedyś. Chciałabym właśnie z kimś sobie kiedyś pogadać, kto haftuje już na przykład 40 lat i zobaczyć podejście tej osoby do haftów, do tych wszystkich aplikacji na telefon, gdzie ja używam Cross Stitch Sagi głównie. Jakie podejście mają właśnie takie osoby.
No, bardzo ciekawe. Rozmawiałam przez chwilę z tą panią, od której wzięłam gazetki i ona... Pytałam się jej, czy ma jakichś znajomych, którzy też się tym zajmują. Ona mówi, że tylko jej córka haftowała, ale też już porzuciła tą pasję. Ona już nie dowidzi, więc dlatego pozbywa się tych gazetek, ale że w młodości bardzo dużo się tym zajmowała i ma dużo obrazków w domu wyhaftowanych. Więc to takie miłe. Zawsze próbuję zaczepić, bo już też kiedyś kupowałam stojak od jakiejś Szkotki i też właśnie jej pytałam. Ona sprzedawała ten stojak dla swojej mamy, bo jej mama właśnie też już nie daje rady haftować, a ona mówiła, że nie używa stojaków, tylko samą ramę. I haftowała wtedy właśnie obrazek dla kogoś z Londynu na zamówienie. I miała kilka powieszonych obrazków w domu. Były przepiękne. Oraz haftowała też, pamiętam, z resztek nici właśnie jakiś ala sampler, który sobie sama tam chyba wymyśliła, z tego co pamiętam. Też bardzo miło właśnie było przez chwilę chociaż pogadać z tą panią i zapytać, jakie jest jej podejście <laughs> do tego haftu, jak długo już haftuje i jakie rodzaje obrazków właśnie lubi haftować najbardziej. No, myślę, że będę jeszcze miała okazję w życiu spotkać trochę takich osób. No, na razie na żadne zloty nie ma szans. Jeszcze myślałam, że właśnie w tym roku pojadę, ale okazało się, że zlot jest we wrześniu, a ja rodzę we wrześniu, <laughs> więc no nie ryzykowałabym, żeby pojechać nawet na weekend do Polski i urodzić na zlocie. Chociaż to by była fajna atrakcja pewnie dla innych hafciarek, albo traumatyczne przeżycie do końca dni, <laughs> do końca życia. Więc no, na razie żadne zloty nie wchodzą w rachubę, więc takie momenty, kiedy coś od kogoś odkupuję, to próbuję <laughs> zaczepić osoby, podpytać. A czy wy macie w swojej okolicy, czy wasi znajomi haftują? Ja jak na razie moją siostrę i mamę i <laughs> kuzynkę namówiłam na haft diamentowy. I oprócz tego moja siostra zaczęła robić na szydełku, gdzie jeszcze nie próbowałam szydełka. Więc i tak to mnie cieszy. Mam nadzieję, że właśnie może jeszcze kiedyś do krzyżyków namówię kogoś. Ale fajnie, że chociaż jakieś inne pasje właśnie rozwinęły się. Mam nadzieję, że to po części dzięki mnie, że zobaczyli, że ja coś robię i pokazałam im, jakie fajne prace potrafią wyjść z tych diamentów.
No i może jeszcze na kogoś trafię. <laughs> To też zajmuje się krzyżykami. To by było tyle w tym filmiku. I tak się trochę rozgadałam. Chciałam Wam tylko pokazać, pochwalić się tymi gazetkami, bo jestem bardzo podekscytowana, że za tak dobrą cenę udało mi się dorwać tych gazetek bardzo dużo. Nieczęsto się zdarzają takie okazje. <laughs> No, jestem bardzo podekscytowana. Jeszcze sobie raz przejrzę te gazetki i powybieram, co mi się podoba. A na dzisiaj to już tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!